No procrastinating. Why are you waiting? Every day you know you're tired of the same thing. Time now wait, so what time you wasting? Life's gonna be only what you make it. Don't lose sight. Your wrongs only gonna make you do right. Keep on going, you find.
Przed nami mecz, który wyłoni najlepszą drużynę Euro dwadzieścia cztery. Zobaczymy, kto wytrzyma taką presję. Który zespół skończy mecz z uśmiechami na twarzy. To już ten czas! Po tylu emocjonujących spotkaniach przyszedł moment na zwieńczenie zmagań w tym finale turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mówi Tomasz Smokowski, a wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Jacek Laskowski. Zapowiadają się dziś nie lada emocje i mamy nadzieję, że reprezentacje zakończą ten turniej z przytupem. Serdecznie zapraszamy. Reprezentacja Włoch zmierzy się z naszą drużyną narodową.
Przed nami ostatnie spotkanie tego turnieju. Mamy nadzieję, że to będzie prawdziwa wisienka na torcie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie wiem jak ty, Tomku, ale ja czekam na wielki mecz i zakończenie turnieju z przytupem.
Biało-czerwoni zaczną z narożnika boiska. Teraz z rogu na jedenasty metr. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nadludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Nie, nie, takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to, on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Ma rywala na karku. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skut. Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia.
Lewandowski ma teraz piłkę. I Lewandowski! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No cóż, ktoś tu chciał się popisać, a wyszło jak wyszło. Nad głowami obrońców do Roberta Lewandowskiego. O, dobrze teraz zainterweniował. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Daleko dogrywa w pole karne. Nie ma bramki, ani wiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Rzut z autu. Barella. Di Lorenzo przy piłce. Stefan El Shaarawy. Podanie do Barelli. Mają okazję wyprowadzić. Dobrze obroniony strzał. Szymański. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Ależ zagranie. Podanie do Adama Buksy. Buksa! I gol! Mamy otwarcie! Już wiemy, że w finale Euro dwadzieścia cztery bez bramek się nie obędzie.
No to mamy jeden do zera. Barella teraz próbuje swoich sił w ataku. Blisko! Piłka odbija się od poprzeczki, wylatuje jednak za boisko.
Potężna bomba, soczyście siadło na nodze. Gdyby piłka poleciała ciut niżej, to nie byłoby szans na obronę.
Szymański. Przechwyt. Znowu mają piłkę. Zagranie do Chiesy. Włosi mają teraz trochę przestrzeni na atak skrzydłem. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Dobrze teraz broni, brawo! I strzela! Proszę bardzo, udana interwencja, broni to! Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Ładna piłka w uliczkę. Uwaga, może być ciekawie. Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Dwa do zera, gramy dalej.
Polen. Die Nummer
Scamacca. Barella. Utrata piłki.
Paweł Dawidowicz. Zieliński przyjmuje piłkę. Nie ma! Piłka w boisku, gramy! I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał!
Wzorowa dobitka. Zobaczmy na powtórce. Piłka rykoszetuje, ale dzięki bezbłędnemu ustawieniu i błyskawicznej reakcji jest w stanie sprawnie ją dobić. I mamy bramkę.
Piłka w grze. Proszę Państwa, coś niesamowitego. Polska odjeżdża rywalom trzema trafieniami. Dobra piłka ponad obroną. Bez problemu tu się urywa. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Jorginho. Twarde wejście, ale bez faulu. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe dwie minuty gry. Zagranie do Chiesy. Włosi nie utrzymali piłki. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. I kontynuujemy piłkarskie emocje. Biało-czerwoni wyszli na murawę z bezpieczną przewagą. Buksa przy piłce teraz. Teraz Lewandowski. Bez faulu, czyściutki odbiór. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Jest za linią obrony, uwaga! Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem cztery bramki przewagi.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Mamy już zatem cztery do zera. Zieliński przyjmuje piłkę. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Tracą teraz piłkę. Uwaga! Może strzelać! O! Kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
Włosi mimo faulu utrzymali się przy piłce. Sędzia zaleca grać dalej. Kiwior. Podanie do Bednarka. Jan Bednarek. Piotr Zieliński. Piłka znów u Zielińskiego. No i po ataku, dobra interwencja. Niewiarygodne! Donnarumma! Nie ma bramki! Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Nicolo Barella. Buksa przy piłce teraz. Ma wsparcie, by to rozegrać. Czy wykorzysta tę okazję? Dobrze, zablokowany strzał. Zieliński przyjmuje piłkę. Nie pozwolił na oddanie strzału. Sędzia zdecydował, że od rzutu wolnego rozpoczną Włosi. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Doskonale rzucił tę piłkę. Tracą piłkę.
Buksa przy piłce teraz. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Di Marco. Bastoni. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Di Marco. Sędzia pozwala grać dalej. Teraz popatrzmy, czy Włosi wykorzystają sytuację. Scamacca. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Kiwior. Jan Bednarek. Bednarek. Przetrzymują piłkę. Hamują tempo meczu. Nigdzie im się nie spieszy. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Jorginho. El Shaarawy przy piłce. Ponownie El Shaarawy. Piłka prosto do Jorginho. Zdecydowane wejście w piłkę. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Ależ doskonała sytuacja. Po tej interwencji piłka nadal w grze. I teraz szuka Zielińskiego. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Donnarumma łatwo broni ten strzał. Nierozważne zagranie, strata. Zdecydował się na akcję indywidualną. Uwaga, będzie okazja! Aj, słupek! Piłka nadal w grze! Niebywałe! Znowu piłka w siatce! Sięgają jak po swoje, mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Wzorowa dobitka. Zobaczmy na powtórce. Piłka rykoszetuje, ale dzięki bezbłędnemu ustawieniu i błyskawicznej reakcji jest w stanie sprawnie ją dobić. I mamy bramkę.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Podanie do Adama Buksy.
Centra mierzona pod bramkę. Ta akcja kończy się niczym. Uwaga, udany przechwyt teraz. El Shaarawy. Out po tym wejściu obrońcy. Di Marco. Stefan El Shaarawy. Pozbawili piłki Włochów rywale. No i będą teraz jeszcze dwie minuty. Wychodzi na pozycję. Bramka! Doskonale!
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
Koniec! Polska sięga po złoto Euro dwadzieścia cztery. Coś niewiarygodnego, brak słów.
Czy ktokolwiek się tego spodziewał? Nie, ale narzekać zdecydowanie nie będziemy. Tyle turniejów, prób, kadrowych zmian, ale w końcu to mamy. Powtórzmy to. Reprezentacja Polski ze złotym medalem na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Uszczypnij mnie, bo nie wierzę w to, co słyszę i w to, co widzę.
Delektujmy się tą chwilą.
Przyznam się Państwu zupełnie szczerze, nie spodziewałem się, że dożyję takiego momentu, ba, że my wszyscy doczekamy chwili, że biało-czerwoni będą najlepsi na starym kontynencie. To wzruszający moment. Zresztą, co ja będę mówił? Proszę posłuchać, proszę popatrzeć. To jest wielki dzień! Polska! Polska mistrzem Europy!
Niesłychane! Tyle czekaliśmy na to, aż w końcu się udało. Aż mowę odbiera, ale może po prostu się cieszmy. Na analizy przyjdzie czas później.
A teraz chwila radości z fanami, którzy byli tutaj z zespołem podczas finału Euro dwadzieścia cztery.
Na pewno cieszą się obecną chwilą. To dla wszystkich była niezapomniana podróż zwieńczona celebracją, którą teraz oglądamy.
Racja, Jacku, pięknie się na to patrzy.
Guess I'll try.